Jeśli kiedyś zastanawialiście się, co można robić w Warszawie i jakie wydarzenia organizuje Zarząd Studentów, za chwilę wszystko stanie się dla Was jasne. Przedstawiamy rozkład akademickich inicjatyw. Uwaga, nadchodzi sesja!
Samorząd Studentów Uniwersytetu Warszawskiego każdego roku podczas sesji zimowej oraz letniej dba o to, abyśmy zdali egzaminy, organizując przestrzeń do nauki, rozrywki i relaksu.
W ten sposób akcja Buf dla Sów ma umilić długie godziny spędzone na nauce. Juwenalia to największe, najhuczniejsze i najbardziej muzyczne święto studentów Uniwersytetu Warszawskiego.
Rokrocznie przyciągają masę studentów oraz mieszkańców stolicy. 2 dni juwenaliowe odbywają się na kampusie głównym UW, a dzień trzeci na Agrykoli. Regionalia to nic innego jak mini juwenalia na jednostkach Uniwersytetu Warszawskiego. Są to wydarzenia takie jak WZ-alia, czyli juwenalia regionalne Wydziału Zarządzania, czy też Gardenalia, których gospodarzami są samorządy Wydziału Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych. Regionalia to także Psychonalia, czyli impreza studentów w ogrodzie Wydziału Psychologii, oraz Orientalia, miasteczko pełne atrakcji dla duszy i ciała.
Miasteczko na styku kultur to odpowiedź na potrzeby studentów przyjeżdżających do nas z najróżniejszych zakątków świata.
Dzięki tej inicjatywie mogą podzielić się informacjami o swoich krajach. Ponadto każdy odwiedzający może wziąć udział w panelach dyskusyjnych oraz spotkaniach z zaproszonymi gośćmi, a także skosztować kuchni z różnych stron świata.
Letnia Scena Akademicka to nowy projekt samorządu, który od samego początku cieszy się wielkim zainteresowaniem wśród studentów.
W atrakcjach pokazy filmowe pod chmurką, po których odbywają się spotkania z ekspertami poświęcone wyświetlonym produkcjom, jak również występy muzyczne, stand-up oraz silent disco. A to wszystko na małym dziedzińcu UW. Stage for You to program muzyczny, którego celem jest wyłonienie zdolnych twórców i danie im szansy na zaprezentowanie swoich umiejętności przed szerszą publicznością. Inicjatorem programu jest studencka telewizja internetowa Uniwerek TV.
Na zwycięzców programu czeka występ podczas Juwenaliów Uniwersytetu Warszawskiego oraz stworzenie teledysku we współpracy z Uniwerek TV. KMS, czyli Konferencja Mediów Studenckich, to kolejny projekt organizowany i prowadzony przez telewizję studencką Uniwerek TV.
Przez kilka dni uczestnicy w towarzystwie wybitnych prelegentów z branży medialnej biorą udział w panelach tematycznych, warsztatach, dyskusjach i integracji. Jest to niepowtarzalna okazja do spotkania akademickich środowisk medialnych z całej Polski oraz zagłębienia się w tajniki pracy w mediach.
Chcesz zaprezentować swoją twórczość przed większą publicznością? Mówisz masz!
Tydzień Artystyczny UW to szansa dla wszystkich, aby zaprezentować siebie, swoje talenty i zainteresowania przed szeroką publicznością studencką. To miejsce dla wszystkich artystów. Śpiewasz, tańczysz, malujesz? A może masz jeszcze inną pasję? Niezależnie od tego, co jest Twoją pasją, Tydzień Artystyczny to okazja, aby pokazać, co Ci w duszy gra. Program Ambasadorowie UW powstał, by osoby idące na studia na Uniwersytecie Warszawskim mogły poznać uczelnię i interesujące ich wydziały od zaplecza, korzystając z wiedzy i doświadczenia już studiujących osób.
Być może to Ty zostaniesz tegorocznym ambasadorem?
Muzyka, jarmark oraz huczne rozpalenie światełek na choince to specjalna akcja świąteczna, która pomoże Wam wczuć się w świąteczny klimat i przeżyć miłe chwile w ciepłych, choć zimowych okolicznościach. Coś dla wszystkich siatkoholików z UW i nie tylko. To okazja do rywalizacji na siatkarskim boisku. Zasady? Zbierasz drużynę, w skład której koniecznie muszą wchodzić osoby posiadające status studenta Uniwersytetu Warszawskiego.
Trenujesz, dajesz z siebie wszystko, wygrywasz.
Samorząd studentów oprócz zabaw i szkoleń angażuje się także społecznie. W grudniu studenci organizują akcję rejestracji potencjalnych dawców komórek macierzystych, by pomóc pacjentom chorym na nowotwory krwi.
Robią to specjalnie dla Ciebie, abyś i Ty mógł się zarejestrować i uratować komuś życie. To oczywiście nie wszystkie atrakcje organizowane przez samorząd, a pomysły studentów nie mają końca. Resztę z nich poznacie, wkraczając w świat Uniwersytetu Warszawskiego.